Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj robimy pomiar głowicy w tej dwieście czwórce. Przypomnę Wam, dwa filmiki temu yy, ściągałem głowicę w tym samochodzie. Okazało się, że na tej tutaj przestrzeni na pierwszym cylindrze yy, przepuszczał sobie spaliny do układu wodnego, do układu chłodzenia. W tygodniu sobie zamówiłem, ponieważ powinienem mieć, ale nie miałem yy, tego liniału. Akurat tutaj sprawa jest na tyle precyzyjna, że musiałem sobie zamówić taki liniał z dokładnością do czterech tysięcznych milimetra. Jest to takie, pokażę Wam jak to wygląda. Jest to taki kawał, że tak powiem, metalu, bardzo precyzyjnie obrobionego, żeby ta powierzchnia tutaj styku była jak najbardziej równa. Wszystko jest po to, żeby sprawdzić właśnie to, dokładnie to miejsce, czy jest tu niżej. Po prostu tak na logikę. Jeżeli tu by było niżej w tym miejscu, no to głowica tutaj sobie przylegnie równo do innych płaszczyzn. Tu zostawi lukę, którą mogłyby sobie po prostu spaliny przedostawać się lub też w późniejszym czasie po prostu ta powierzchnia by była cały czas narażona na to, że w tym by przestrzeni mogłoby się coś dziać. I właśnie dzięki temu urządzeniowi sprawdzimy, urządzeniu, sprawdzimy, czy jest tutaj równo, czy się wszystko zgadza. Przykładamy liniał do powierzchni tak jak siada tutaj początku, bo muszę Wam właśnie powiedzieć też, że tutaj też siada głowica w tym miejscu, do samego końca. I to jest właśnie to miejsce, gdzie nie ma tego styku. Później jak ktoś sobie ten, tą płytę przed nią ściąga bez tej miski, ten rozrząd sobie robi w ten sposób. Tu na tej płycie dochodzi do nieszczelności, ponieważ uszczelka pod głowicą siada tu, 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 po całej tej płaszczyźnie. I zasymulujemy teraz ułożenie głowicy, czyli od samego początku. Potrzymaj jak możesz. Teraz proszę tutaj o pomoc. Mamy tutaj szczelinomierz o dwóch setnych milimetra grubości. Jest to taka blaszeczka bardzo, bardzo cienka. I teoria mówi, że jeżeli ta blaszka przejdzie na drugą stronę, właśnie przy tej powierzchni tutaj, no to jest tutaj niżej właśnie w stosunku do innych tutaj powierzchni. No i głowica teoretycznie nie nadaje, czy blok nie nadaje się do użytku. Tylko że chyba taki, taki rozmiar, chyba pięć setnych milimetra to jest już dyskwalifikujący głowicę. Dwie setki jeszcze może by uszło. No ale idziemy od tych najmniejszych rozmiarów. Może włączymy sobie lampę, żeby coś tam światła rzucić. No i damy ostrość też i na to miejsce. I próbujemy ten pasek przepchać na drugą stronę. Nie ma takiej opcji. Mógłbyś troszeczkę przesunąć dalej? Dobra.
Będę sobie bliżej chycę za ten pasek, żeby jakąś większą siłę wy wywrzeć. Nie ma szans. Jeszcze możesz troszeczkę dalej? Dobra, tu przy końcu samym. Nie przechodzi ten pasek. Teraz bym Cię poprosił, czyli może ustawię w innej płaszczyźnie, w tej płaszczyźnie takiej, może taki, o, jakbyś mógł teraz przytrzymać, takiej nie w, wzdłuż, tylko w poprzek. Zobaczymy teraz, czy, czy ten pasek przejdzie. Również pasek nie przechodzi. Nagrywam też głównie ten filmik dlatego, że linka do tego filmiku poślę tej osobie w Niemczech, żeby sobie zobaczyła, jak tutaj już wyglądało, wyglądała sprawa pomiaru. Są jeszcze inne jakieś dziwne przypadki. Natura tutaj skrywa różne tajemnice i mogłoby tutaj jakiś z innych przyczyn gdzieś tutaj dojść do tego przepalenia, do tego przejścia tych spalin. No ale pomiary, a naprawdę bardzo się starałem, zamówiłem ten nowy liniał z bardzo dużą dokładnością. Szczelinomierz też jest dwie setki, więc z tego, co tu teraz wnioskuję, co, co pokazał pomiar, powierzchnia ta jest równa. Więc mogę tutaj powiedzieć, że blok nie jest zniszczony, tuleja nie opadła. Nawet wizualnie to wygląda nie najgorzej, więc można stwierdzić, że tu jest w porządku. Uszczelka pod głowicą ma dosyć sporą grubość, składa się z trzech blaszek. Jest też tam uszczelnienie w postaci takiej, takiego silikonu, jakby takiego, takiego uszczelnienia, więc powinno to uszczelnić. Zadam wobec tego teraz pytanie właścicielowi tego samochodu, co robimy, bo nie chciałbym sytuacji, że złożyłbym ten silnik i powtórnie doszłoby do przejścia spalin. No ale z tego, co mogłem zrobić, uważam, że, że ta powierzchnia jest płaska. Dzięki za uwagę. Trzymajcie się. Cześć, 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 cześć.